Jesteśmy na ulicy Buczaczańskiej dziewięć. Mam tutaj zuda odważnikowego. Będę nagrał oczywiście z windy zud. Zacznijmy od tej windy. Na szczęście ta winda nie została wymieniona. Pojedziemy nią jeszcze moim. Pojedziemy z drugą windą. Taki windą wskazywacz. I drzwi. No to już windę nagrałem. Postanowiłem, że powrócę. Jedzie odważnik. Nikogo nie ma oczywiście. Jest odważnik. Przyjechał. Tak wygląda kabina od windy. Idziemy na siódme. Tak się jedziemy z zudem odważnikowym. W klatce drugiej jest zud. Się nagrałem. Ja na dziewiąte.
Piętro siódme.
Ciekawe, czy jedziemy do góry. Jedzie do góry. Będzie jechała do góry. Tak, jedzie do góry. Za chwilę przejdziemy do drugiej klatki i tam też, też jedzie. Jest zud odważnikowy. To już będę nagrałem. Krótko się ma.
Piętro dziewiąte.
Pokażę kabinę windy. To była winda zud. Jedziemy do kolejnej klatki. Tak tutaj mamy drugą windę zud. Zamkniemy sobie drzwi. I tutaj mamy kolejną windę zud. To jest. Co to znajduje? Trzeba nacisnąć. Tak ona wygląda. Tam sobie wsiadam. Jedziemy na parter. Tak się jedziemy kolejną windą zud. Mam po modernizacji w tym roku. I przegląd do kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i konserwuję Marek Dźwig.
W poprzednim bloku były windy Markwik z drzwiami od Zuda, a tutaj jest normalny odważnik. Są to ostatnie te, te dwie stare dźwigi na te, na tym osiedlu, na której teraz jesteśmy. Są nowki teraz, a my teraz jedziemy Zudem dalej. Świetny odważnik, bardzo mi się on podoba. Jak ma, trzyma się dobrze. To się ma. Drugie, pierwsze i parter. Parter.
Parter, wyjście z budynku.
Dobra. Dobra, pokażę kabinę jeszcze. Zaraz pokażę blok. To były dwie windy ZUD na Budzińskiego dziewięć.